Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu tym razem. Na tą chwilę na razie będzie to ostatni unboxing na miesiąc maj, ponieważ no na razie z technicznego punktu widzenia tak na razie będzie. Z, słuchajcie, stacji benzynowej Orlen wyjątkowo odebrałem coś takowego, coś niedużego na pierwszego Game Boya tak naprawdę. Jeszcze coś udało się wyhaczyć w bardzo dobrej cenie. Ostatnimi czasy, nie pamiętam czy też tak mieliście niedawno, że u Was na Allegro, jeżeli się zalogujecie i tam będzie taka opcja aktywuj Allegro Smart za darmo na pięć przesyłek, to chyba będzie coś takiego, że można to aktywować po prostu za darmo i zwyczajnie mówiąc wykorzystać to na rok czasu. Dobra rzecz, wypróbować między innymi jak to działa. Także jedną już taką przesyłkę sobie zarezerwowałem i już jeszcze cztery próby mi zostały, także jeszcze będę to kiedyś testował na pewno, dopiero raczej w czerwcu. Więc muszę to jakoś no, schować, bo jak będę z tym łaził bez przerwy, to będzie trochę dziwnie wyglądało, nie? No ale co tu, co tu poradzić. Moi drodzy, podziwiając leśne widoki piękne w okolicach Słupska i nie tylko, bo też i fragmentowo jakbyśmy szli dalej, to byśmy szli na Jezierzyce. Moi drodzy, otwieramy i słuchajcie, w tej fajnej zapakowanej przesyłeczce będzie jedna z tych gier, która też nawet całkiem fajny pomysł wykorzystała w połączeniu z tych dwóch serii, czyli Bombermana i, uwaga moi drodzy, Wario. Wyszła taka gra, wyszły chyba dwie gry albo trzy. I jedną z takich gier jest Wario Blast na Game Boya. Co ciekawe, ta gra obsługuje Super Game Boya, przez co ma specjalne tła i jakieś dodatkowe elementy, które są ciekawe dla tej e, przystawki. Wydanie na Wielką Brytanię, stan bardzo dobry, za siedemdziesiąt złotych, słuchajcie, bez wysyłki, bo była za darmo, tak jak już Wam mówiłem wcześniej w, e, na początku filmu. Nie wiem, czy będzie widać. Jeżeli nie da rady tego uchwycić pod światło, to będzie miał wyznaczony numer dwadzieścia trzy wytłoczony na naklejce, a to oznacza, że to jest gra oryginalna. No i tak to wygląda. Yy, sprawdzę tą grę sobie już w międzyczasie, później ewentualnie zrobimy streama z Super Game Boya, zobaczymy jak ta gra będzie, yy, jak, jak ta gra będzie się prezentowała na, ekranie telewizora na Super Nintendo. No i myślę, że to będzie tyle. Czy graliście w ten tytuł, czy macie jakieś inne zdanie na ten temat, to napiszcie mi chętnie tu poniżej w komentarzu. No i moi drodzy, na razie to będzie tyle z unboxingów. Co tu dużo poradzić, no na razie wyjdzie tak jak wyjdzie, no ale przynajmniej wiecie, macie co oglądać na moim kanale. E, najlepiej oglądać od początku do końca i też cały film. I obraz, i między innymi sam też yy, dźwięk. Także tyle. Pozdrawiam Was, dużo zdrowia, miłego spędzonego czasu oczywiście i do zobaczenia w kolejnym filmie. Niedługo sobie to sprawdzę i albo może nagram materiał krótki z powiedzmy Game Boya Color, żebym tą grę sobie sprawdził e, w międzyczasie w ramach takiego osobnego filmu. Trzymajcie się, do zobaczenia.